Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od najnowszego orzeczenia TSUE wydanego w sprawach frankowych. Ileż to już razy TSUE ratował skórę polskim sądom, wskazując wręcz palcem, jak mają orzekać w tego typu sprawach. Ale tym razem Trybunał poszedł nawet o krok dalej. Nie tylko zinterpretował polskie przepisy versus przepisy unijne, ale nawet wskazał wprost, że nasze polskie przepisy nie chronią w określonych sytuacjach konsumentów. O jakie przepisy chodzi i kto może z nich skorzystać, o tym powiem nieco później, natomiast teraz skupmy się na samych faktach dotyczących tego wyroku. Przede wszystkim warto wskazać, że samo orzeczenie zapadło 3 lipca 2025 roku, a sprawa trafiła przed Trybunał z inicjatywy Sądu Rejonowego dla Łodzi Śródmieścia. Ten właśnie sąd powziął wątpliwości co do badania z urzędu potencjalnie nieuczciwego charakteru umownego oraz zastosowania środków zabezpieczających. Innymi słowy, chciał wiedzieć, czy ma interweniować w sytuacji, w których stwierdza, że umowa może zawierać błędy i wadliwe zapisy, nawet wtedy, kiedy sam konsument tego nie wskazał i tego nie żąda. A wszystko, drodzy Państwo, zaczęło się dość standardowo, czyli od zawarcia umowy kredytu frankowego z bankiem. Jednak trudna sytuacja materialna kredytobiorców i ich liczne zobowiązania spowodowały, że zmuszeni zostali do tego, żeby ogłosić upadłość konsumencką. I właśnie Sąd Rejonowy dla Łodzi Śródmieścia, działający tutaj jako sąd upadłościowy, wysłał te pytania do TSUE, ponieważ polskie przepisy tego nie przewidują. Sąd może jedynie zwrócić się do sędziego komisarza o zbadanie takiej sprawy, natomiast nie ma tego zapisanego w ustawie o prawie upadłościowym. Dlatego właśnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tym zakresie całkowicie zakwestionował polskie przepisy i wskazał, że to właśnie prawo Unii Europejskiej nakłada na sąd upadłościowy obowiązek badania nieuczciwości klauzul umownych. Co więcej, sąd może przeprowadzić takie badanie nawet w sytuacji, kiedy lista wierzytelności została już ustalona i jest wiążąca. Ponadto może zastosować środki zabezpieczające, chociażby w sposób zabezpieczenia i zawieszenia płatności rat kredytu.